Dzień dobry bardzo moi mili, dzisiaj mam bad hair, może nawet nie bad hair day, po prostu mam brudne włosy. <laughs> Jak wrócimy ze sklepu, będę się ogarniać. Nie jem śniadania, tylko szybka pielęgnacja na twarz, przebieram się i jedziemy do sklepu, bo mamy ogromne zakupy do zrobienia, ogromne. W kolejnym vlogu prawdopodobnie będzie wielkie gotowanie, bo znowu chcemy sobie nagotować na zapas i to pomrozić. Także ja lecę się zbierać i jedziemy do sklepu. Będzie duży, duży, duży haul spożywczy na tydzień na pewno. Na tydzień, jak nie lepiej. Także zapraszam tym samym na domowego vloga. Później pod wieczór widzimy się z naszą ekipą. Wiecie, chcemy się nacieszyć jeszcze tym czasem, gdzie Aga jest w dwupaku, bo później wiadomo, może być różnie, więc widzimy się regularnie co miesiąc. No. Słuchajcie, przyjechaliśmy do Kauflandu, mamy listę zakupów. Krzyśka pismo, to w ogóle nie widać, że to jest coś zapisane. Przyjechaliśmy jednak do Kauflandu, do Kauflanda, bo zastanawialiśmy się nad Selgrosem, ale dla nas to jest po prostu jak, nie wiem, jak dla dzieci sklep z zabawkami Selgros. W ogóle przywitaj się.
Szczególnie, że jesteśmy bez śniadania. Dzień dobry.
Tak, jesteśmy bez śniadania, więc do Selgrosa nie, bo nam by to 4 godziny zajęło. Także lecimy na spożywkę, będzie haul zakupowy, a później będzie śniadanie, bo już jak wiem, że jestem daleko od domu, to już jestem głodna.
No i wsiadłem do samochodu, tu zacząłem być głodny.
No, więc będą ciekawe zakupy. Lecimy.
Leaves turning yellow, I'm back where we first met. It is raining, but all I can see is the summer we spent.
Dobra, słuchajcie, to są całe nasze zakupy. Tego jest naprawdę dużo. I tak, jeśli chodzi o te zakupy, zapłaciliśmy 360 tam z groszami. I tak, ręcznik nie jest z tych zakupów, tylko po prostu leżał w samochodzie, teraz udało nam się go zabrać. Kupiliśmy jeszcze płyn do spryskiwaczy, który już wlałam, więc jakby nie ma go tutaj. Jedziemy. Chryzantemki, 9 zł taki bukiet, teraz będą takie kwiatusie u mnie. Ostatnio stały, słuchajcie, 2 tygodnie, więc stwierdziłam, że chcę ponownie. Dwie paczki jajek.
Winogrona, borówki. Te borówki, słuchajcie, trzeba umyć i włożyć do pojemnika, bo niektóre są takie, wiecie, pozgniatane. Mamy nektarynki, mamy dwa pomarańcze, czy tam dwie pomarańcze. Jaki pomarańcz czy pomarańcz? Jaki to ma rodzaj? To jest rodzaj psi. To jest rodzaj psi. Nektarynki, 3 passaty muti, por, bo będziemy, w sumie nawet nie wiem do czego, 2 kg jabłek, bo dzisiaj się widzimy z ekipą i chciałabym ciężarnej wycisnąć świeży sok. Zgrzewka wody do kawy, bo ja piję tylko z tą wodą. Tutaj mamy 4 paczki indyka mielonego, dlatego że będziemy robić, zobaczycie w następnym vlogu, będziemy dużo robić. 3 skyry, oczywiście był na całą szafę tylko jeden waniliowy i nie lubię wszystkich, którzy jedzą skyry waniliowe i nie pozdrawiam. Tutaj mamy serek do śniadania, bo Krzysiek wymyślił fajne śniadanie na szybko. A i słuchajcie, w Lidlu u nas awokado kosztuje po 6, po 9 zł. Ten wór 8,99. Ja wiem, że to awokado jest małe, ale jak ono sobie dojrzeje, to wiecie, mamy 4 awokadka za tą samą cenę, więc myślę, że spoko deal. Dwie pasty Blend-a-med. W ogóle dziwnych czasów doczekałam. Kiedyś Blend-a-med była najdroższą pastą, a teraz, bo sprawdzałam, wiecie, po pojemnościach. Teraz ta Colgate, czy jakaś ta druga, kosztuje 2 zł więcej niż Blend-a-med, więc wzięłam dwie Blend-a-med. Czego ty tak ogonkiem subtelnie, ale troszeczkę machasz? Przecież ja to widzę. Cukinia, łosoś właśnie teraz. A, i tutaj jest, słuchajcie, kupiłam Ariel. Ja w Dealzie kosztuje. Ja w Dealzie kupuję go po 30 zł. Tylko że ten jest jakiś inny. Kosztował 45 i on jest jakiś skoncentrowany, więc po prostu z ciekawości kupiłam, bo na razie się do Dealza nie wybieram. Jestem ciekawa, czy zauważę w ogóle różnicę, bo jeśli nie, to zdecydowanie bardziej opłaca się ten w Dealzie. Orzeszki, masło, tutaj dwie paczki marchewek, bo właśnie chcę robić sok marchewkowo-jabłkowy. Tutaj mamy jedne płatki owsiane i tutaj są kolejne. I w ogóle też niesamowitym jest, chyba Wam to nagrywałam, że takie klasyczne z, przypuśćmy, Kauflandu kosztują 2,40, tak mniej więcej uśredniając, a jakieś Melvit 5 zł. I naprawdę można się tak machnąć i sobie nabić dodatkowej kasy. Wiecie, to nie to, że my teraz nagle będziemy oszczędzać, bo no nie, nie będziemy liczyć każdego grosza, ale jeśli można gdzieś zaoszczędzić, to ja na pewno będę to robić. Piersi z kurczaka zobaczycie w następnym vlogu. Bagieta zobaczycie zaraz. Papryki dwie, twarogi chude, one mają dość długi termin, więc spoko. Dwie musztardy i jogurt. Także uważam, że tego jest sporo, biorąc pod uwagę fakt, że z chemia naprawdę, no dzisiaj nie jest już tak mało jak zwykle, w sensie mało, no nie jest aż tak tanio jak zwykle, bo kupiliśmy naprawdę dużo rzeczy na zapas i jest też dużo mięsa, więc dajcie znać, czy uważacie, że to mało, że to dużo, czy co uważacie i gdzie robicie zakupy. Teraz mnie jakoś ten temat wkręcił, bo widzicie, że ja teraz mam takie domowe życie, to kurka domowa chętnie się dowie.
Rozpakowuję i pozdrawiam. Słuchajcie, nasze królewskie śniadanie na szybko, bagietka, ale powiem Wam, że mamy takie przemyślenie, że jeśli o Kaufland chodzi, to ta bagietka to jest wielkości mojego palca, a te spódki jednak są szersze. To takie nasze przemyślenie, nie? To smacznego.
The letter in my wallet, I'll keep it till we meet again. You should never doubt it's true. I have not forgotten you. You're the one on my mind. And I could spend the winter too, as long as I am there with you. 'Cause you're the one on
Kocica! Cześć! Ty jesteście piękna i subtelna, nie to co inni, prawda? No, ale taki fajny stół, najfajniej mizia, nie? Co tam matka? Och, jak stół fajnie mizia. Super miza stół. Stół jest najlepszym mizaczem, pewnie. Ja już mam peeling na włosach, a teraz zabieram się za wyciskanie soku. Do roboty.
my mind. The only one I reached inside. The only one on my mind. We'll meet again.
Z kilograma marchewek i z kilograma jabłek wyszło około 1,5 litra soku. Proszę bardzo, tak to się prezentuje. Zostało jeszcze troszeczkę dla nas. No i to dla Agnieszki i dla Mateusza. Mam nadzieję, że się ucieszą i że będzie im smakowało. Także to do lodówki, a ja się idę zbierać. Słuchajcie, przyszłam się ogarnąć. Za mną pranie. Celowo go nie składam, bo słuchajcie, naprawdę później chcę zrobić ten test żelazka. W sumie nawet nie na YouTube'a, a bardziej dla siebie, bo jestem ciekawa. O, tu jest piesek Lesiek, nie widać go. Przyszłam się ogarnąć, powiem Wam szczerze, nie mam ochoty w ogóle ani na makijaż, ani się zbierać, ani suszyć głowy. Ta pogoda jest dramatyczna. My na razie mamy otwarty balkon, bo Bułka tam siedzi. Jeszcze nie ma aż takiego, znaczy jest upalnie, jest upalnie, duszno, nie ma czym oddychać, ale wiecie, to jest tak, że ja w każdej chwili mogę sobie schłodzić mieszkanie, a piszę z koleżanką, która siedzi pod wiatrakiem i nie może od niego wstać, bo jest tak duszno. Z drugiej strony bardzo już zaczynają boleć gardło, więc fantastycznie. Ta pogoda jest dla mnie dramatyczna. Ja wiem, że każdy z nas ma lato i każdy inaczej odczuwa lato, ale ja będę na to narzekać, bo nie znoszę takiej pogody. Właśnie dlatego, mimo mojej całej sympatii do naszej ekipy, po prostu nie chce mi się wychodzić z domu, bo jak sobie pomyślę o tym, że jak będziemy wracać, bo wiecie, tak, mam samochód w garażu podziemnym, a jak sobie pomyślę o tym, że później będziemy wracać i ja będę musiała siąść do takiego nagrzanego samochodu, przykleić tyłek, ojej, no nawet nie chcę o tym myśleć. Jest po prostu dramatyczna ta pogoda. Miało być ochłodzenie, oczywiście ochłodzenia nie ma. Powiem Wam, że to jest ciemna strona vlogowania. Nagrywałam dla Was makijaż, jak widzicie, już jestem Pomalowana. I gadałam cały czas. I słuchajcie, dopiero jak skończyłam, to tak patrzę, no to się przestało nagrywać. Nie wiem, w którym momencie to się przestało nagrywać i nie znoszę takich chwil, że wiecie, wszystko jest super, że wszystko powinno działać, aparat jest naładowany, karta jest wyczyszczona i mi się ten, akurat teraz, mi się ten materiał nie mieści, bo kartę muszę sformatować i po prostu szlag mnie trafia, bo wiecie, wszystko powinno śmigać, a nic nie śmiga, nie? I już kawałek materiału mi ucięło i ja zawsze mam takie z tyłu głowy, Jezu, a jakby to było w podróży. Wiecie, że ja uwielbiam dokumentować podróż i nieważne, w każdym razie musiałam usiąść do komputera, zgrać wszystkie pliki z dzisiaj, sformatować kartę na nowo. I dopiero teraz działa, więc odzywam się, idę szybko ogarnąć włosy, bo za 20 minut wyjeżdżamy, więc nie mamy zbyt dużo czasu. No, także widzimy się, jak się ogarnę, już mam pomysł na siebie, chociaż nie chce mi się nadal, ale no tak, zbieram się. Słuchajcie, ja jestem już gotowa, sukienka Laurella, buty Birkenstock, torebka Bigordi, okulary AliExpress, jesteśmy gotowi. Lecimy, bo widzimy się w centrum, a tam wiadomo, jak jest z parkingiem, więc proszę trzymać kciuki za parking i łapiemy się później. Słuchajcie, lepiej zaparkować nie mogliśmy. Idziemy do restauracji Banjaluka. Za 12 minut mamy zbiórkę, więc w sumie idealnie. Kasztanki już są złote! W każdym razie no, spacerku nie będzie w tą pogodę. <laughs> Przedziwne światło jest w tej sypialni. Dziwi mnie to, bo tutaj nie ma jakichś mega żółtych lampek. Słuchajcie, jest już dość późno. Troszeczkę sobie posiedzieliśmy. Gdzie ty jesteś? Troszeczkę posiedzieliśmy, troszeczkę pospacerowaliśmy, troszeczkę dużo pojedliśmy, ale to był super czas. Niemniej jednak dzisiaj już nie mam siły. Kończę tego vloga na dzisiaj, ale jutro też będę nagrywać. Pojawia się dużo vlogów. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni, bo ponoć tak chcieliście. Także zostawcie mi kciuka do góry, jeśli dzisiejszy Wam się podobał. No a co, ja mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym już bardzo, bardzo, bardzo niedługo. Pa!